Siemka, ja jestem Adacho i rzadko zdarza się, że dwa dni z rzędu wrzucam omówienie, w zasadzie reakcję na fanowską mangę, ale po tym, jak zareagowaliście na pierwszy rozdział mangi Dragon Ball Kakumei, nie jestem w stanie wrzucić wam dzisiaj nic innego, także dzisiaj zajmiemy się drugim rozdziałem i jest to rozdział obecnie najnowszy. Jeśli wierzyć temu, co jest napisane na ostatniej stronie, w sensie na zapowiedzi trzeciego rozdziału, to ten będzie miał premierę 25 października, także do tego czasu będziemy musieli czekać na kontynuację przygód Goku i ekipy. Pamiętacie, jak skończył się ostatni rozdział? Na pewno pamiętacie ze względu na to, że tak jak powiedziałem, film był wczoraj, także nie muszę wam mniej więcej przypominać, ale jeśli trafiliście na ten film i nie widzieliście poprzedniego, to zdecydowanie was do tego filmu odsyłam. Jeśli ta manga wam się podoba albo dopiero spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu suba, ponieważ tę mangę będę nagrywał oczywiście na bieżąco. Jak wyjdzie trzeci rozdział, dostaniecie omówienie, w zasadzie reakcję, tak jak powiedziałem, czytam tę mangę po raz pierwszy. Jest to obecnie najlepsza fan manga. Oczywiście jest to zdanie po pierwszym rozdziale, bo drugi dopiero będziemy dzisiaj omawiać, ale jeśli chodzi o kreskę, jeśli chodzi o fabułę i jeśli chodzi o emocje, jakie towarzyszyły mi przy omawianiu tego pierwszego rozdziału, naprawdę zapowiada się to dobrze. Mimo wszystko, jeśli ktoś tutaj ma krótką pamięć, to przypomnę, że ostatnie panele działy się w pałacu Daishinkana i tam okazało się, że Daishinkan wezwał 12 aniołów z wszystkich 12 wszechświatów i wytłumaczył im, jak wygląda sytuacja. A sytuacja oczywiście dzieje się i po turnieju mocy, i po kinówce z Brolim. Życzenie siedemnastki na końcu turnieju mocy o wskrzeszeniu umarłych wszechświatów wskrzesiło również 7 dodatkowych. Oczywiście możemy się zastanawiać, dlaczego nie 6. Było kiedyś 18 wszechświatów, to jest kanoniczna informacja. Okazało się, że był jeszcze jeden wszechświat nazywany Wszechświatem Zero. A potem przyszła jakaś baba i powiedziała, że Daishinkan to jest zdrajca i tchórz i kłamliwy i chuj i w ogóle generalnie nie wiadomo, kto to jest. Jestem podekscytowany, jeśli wy też, zostawcie lajka, żebym wiedział, że ta seria wam się podoba. Przechodzimy do dzisiejszego rozdziału i jest on dobrą zapowiedzią dla fanów Gohana, bo widzimy tutaj na okładce nawet Gohana, także te moje domysły odnośnie tego, że Gohan może być tutaj jedną z głównych postaci, mogą faktycznie być prawdziwe, ale na początku mamy tutaj jakąś retrospekcję, można to też poznać po tym, że jest tło czarne, mamy też zresztą napisane kilka minut wcześniej na planecie Beerusa. Jak się czujesz, Goku? Pyta Whis. Twoja walka troszeczkę za bardzo wykroczyła poza skalę, przyjęła za duże rozmiary. Tak, odpowiada Goku, przepraszam, mam obsesję na punkcie pokonania Lorda Beerusa. Faktycznie mogłem troszeczkę przesadzić. Pokonać mnie, reaguje Beerus na te słowa Goku. Umrzyj ze swoimi ustami otwartymi, nieświadomy młody śmiertelniku. Dużo słów w tej mandze w poprzednim rozdziale musiałem sobie tłumaczyć, bo naprawdę tutaj to słownictwo momentami było takie, że musiałem korzystać ze słownika. Nie jestem już tak młody, odpowiada Goku, nie rozumiem, o co tutaj chodzi, skoro Beerus i Whis mają po kilkaset milionów lat, a Whis pewnie jeszcze więcej, może nawet miliardy. O, Sylwester Pelcer zostawił suba, bardzo dziękuję. Ostatnio powiedziałem wam, że jeśli zostawicie suba... Uuu, DJ Skorupka? Ależ kombo! Mamy dwóch szczęśliwców, którzy zostali Radosław Pindara? Co to za kombo? Dziękuję wam, chłopaki, za zostawienie suba akurat w trakcie odcinka. Jeśli zostawicie suba, macie szansę na to, że traficie na kolejny film, także zależy, co będę nagrywał akurat. Wstań, Goku, to czas, żeby cię uleczyć, mówi Whis. O, okej, jednakże jeśli to możliwe, chciałbym to zatrzymać. Goku pokazuje swoją bliznę na plecach. Pamiętamy, że Beerus zaatakował Goku wielką kulą. Ja to tak w sumie później się zorientowałem, że Goku przyjął tę wielką kulę na plecy, dlatego miał te plecy tak zmasakrowane, ze względu na to, że po prostu krył tego dzieciaka, który złapał nogę Goku i Goku go wyniósł w kosmos. Goku po prostu go ocalił w ten sposób i przyjął ten atak Beerusa na swoje plecy. Goku chce zatrzymać tę bliznę i mówi, że usunie ją, jeśli będzie w stanie zadać podobne obrażenia Beerusowi. <laughs> Whis się śmieje, pod nosem i się zgadza. Goku jest wyleczony. Okazuje się, że leczenie Whisa jest tak bardzo efektywne jak Senzu. W zasadzie to wydaje mi się, że u Whisa leczenie powinno być jeszcze bardziej efektywne. Senzu to jest roślina, która rośnie na ziemi. Jest to roślina hodowana przez śmiertelników. Jestem w stanie sobie wyobrazić Whisa, który na przykład zwraca komuś kończynę. Widzieliśmy Whisa, który zwraca życie. Wiemy, że Senzu nie potrafi zwracać życia, także wydaje mi się, że jeśli chodzi o rany bitewne, to leczenie Whisa może być faktycznie tak samo efektywne jak Senzu, ale Whis na pewno potrafi więcej. Dobrze, idziemy dalej. Whis zauważa, że w powietrzu latają płatki magnolii. Wiemy, że planeta Beerusa w poprzednim rozdziale musiała przez Shina zostać naprawiona ze względu na to, że walka Goku i Beerusa zniszczyła no nie tylko planetę Beerusa, ale również wiele innych ciał niebieskich w całym kosmosie. Także wygląda na to, że Shin pozwolił sobie na troszeczkę fantazji. Odnawiając planetę Beerusa, dodał jakieś płatki magnolii latające w powietrzu. Chciałbym tak potrafić, kurde. <laughs> Beerus z tyłu krzyczy, że jemu się to w ogóle nie podoba. Jakie masz plany, Goku? Cóż, nie do końca wiem, jeśli mam być szczery. Tak czy inaczej, nadal nie udało mi się zmasterować tej siły. Nie wydaje mi się, żeby była większa moc ponad Ultra Instynktem. I mimo wszystko nie udało mi się wygrać. Na początku z Jirenem, a później z Beerusem. Przecież Goku wygrał z Jirenem. W sensie, no wiadomo, że mu plecy pękły, ale jakby nie patrzeć, to Jiren leżał już pokonany. Więc tak naprawdę Goku w Ultra Instynkcie pokonał Jirena, tylko że potem stracił Ultra Instynkt i dlatego przegrał. No jakby wiadomo, o co chodzi, nie? W bezpośrednim starciu Goku był górą, także no ale w sumie wiemy, że Goku jeśli nie wyrzuciłby Jirena poza arenę, to nie uznawałby tego jako zwycięstwo. No nieważne. Ale poza tym wydaje mi się, że wrócę do swojej żony i dzieci. Chi-Chi musi być <laughs> naprawdę zmartwiona. No w sumie to nie wiemy, jak długo Goku był tutaj przez ten cały czas. Swoją drogą, Whis, nie powiedziałeś mi, co ty planujesz robić. Hej, chwila. To się działo chwilę przed tym, jak Daishinkan wezwał wszystkich aniołów. I w sumie widzieliśmy też tam Whisa, bo było 12 aniołów, czyli Whis też tam musiał być. W sumie nie zwróciłem uwagi na to, czy był tam Whis, ale to jest przed tym wydarzeniem, jak Daishinkan zwołał aniołów i pokazała się ta tajemnicza kobieta, czyli Whis zaraz po odwiezieniu Goku poleci do pałacu Daishinkana. Muszę coś sprawdzić, mam złe przeczucie. Co mogłoby ciebie spośród wszystkich ludzi martwić, zastanawia się Goku. No w sumie <laughs> to jest dosyć dziwne, jeśli Whis się martwi, będąc tak silną jednostką, to naprawdę musi być to coś poważnego. Whis odpowiada, że czuje jakąś nową obecność. Ogromna siła skoncentrowana w jednym punkcie, w którym wcześniej jej nie było. Goku jest podekscytowany, wydaje mi się. Goku ma bardzo poważny wyraz twarzy i mówi: Whis, pozwól mi się tym zająć. A Whis odpowiada: zdejmij swoją rękę.
Okej, czyżby mieli się zatrzymać? Wow! Co tu się dzieje? Goku nie chce zdjąć swojej ręki, a Whis z bardzo poważnym, zwłaszcza jak na siebie wyrazem twarzy mówi: zdejmij ją. Czy to Goku się transformuje, czy to Whis jakby zaczyna wypuszczać z siebie swoją aurę? Zaraz się przekonamy. Co tu się dzieje? To nie jest twoja praca, żeby zajmować się problemami wszechświata, odpowiada Whis. Jakieś napięcie między nimi było, ale to było ładnie narysowane. Jakby to był pierwszy raz, odpowiada Goku. To jest moja praca, zaufaj mi. Whis się zgadza i mówi dobrze, ale niestety nie mogę z tobą lecieć. Grand Priest właśnie mnie wezwał, czyli Daishinkan. Jeśli będziesz mnie potrzebował, wszystko co musisz zrobić, to nacisnąć ten guzik. I widzimy, że Whis wyczarowuje guzik dla Goku, którym pewnie będzie mógł Whisa wezwać, albo po prostu go zawiadomić w ten sam sposób, jak Zeno kiedyś stworzył Goku guzik, ale nie wydaje mi się, żeby ten miał dwie strony, że jedna strona sprawia, że Zeno pojawia się przy Goku, a druga strona, że na odwrót. W sumie nie wiedzieliśmy przez długi czas, że guzik, który dał Zeno Goku, w ten sposób działa. Myśleliśmy, że to jest tylko jeden. Chociaż w sumie nie pamiętam, jak to było. Czy na początku było pokazane, że są tam dwa guziki? Chyba nie. Chyba dopiero później. Przed samym turniejem mocy, jak Goku się przeteleportował do Zeno. Jeśli chcesz poznać moją opinię, nie uważam, żeby to było rozsądne, mówi Whis. Nie zawiodę cię, Whis. Nagle dolatują do jakiegoś miejsca i coś ich zastanawia. Whis nie dokończa słów i nagle patrzą razem z Goku bardzo poważnie w jedno miejsce, co tam się dzieje. Wszechświat Zero! Wszechświat Zero pojawia się gdzieś w pustce kosmicznej. Co to jest? Wszechświat Zero. On już tam jest od dłuższego czasu, ponieważ to życzenie zostało wypowiedziane przez Androida 17 już jakiś czas temu. Jesteśmy teraz w pałacu Daishinkana i wracamy do tej historii, którą zobaczyliśmy na końcu pierwszego rozdziału poprzedniego. Nigdy cię nie opuściłam. Pozwólcie mi powiedzieć o przeszłości tego zdrajcy. Tajemnicza kobieta mówi w stronę Daishinkana, w zasadzie w stronę aniołów, ale mówi o Daishinkanie. Sprowokował ludobójstwo i wierzył, że jest na poziomie Omni Kinga, czyli w sumie Zeno. Wystarczy, mówi Daishinkan. Wstaje z poważnym wyrazem twarzy i mówi: wstawaj. Czy będą się bić? Czy my zobaczymy właśnie walkę aniołów? What the fuck? Daishinkan wypuszcza z siebie aurę. Ojcze, wytłumacz się. Kim jest ta kobieta, która wygląda jak anioł? Wow! <laughs> What the fuck? Faktycznie jest aniołem, dodatkowo jest waszą matką i wcale was nie kłamie. Ta kobieta jest aniołem, jest matką. W sumie to było dosyć do przewidzenia ten fakt, ale okazuje się, że ona wcale nie kłamie. Daishinkan się przyznaje do tego, co ta kobieta mówi. Ten 19. wszechświat, o którym mówiłem, był bardzo zjednoczony i silny. Wydzielał monstrualną siłę i zagrażał balansowi ustawionemu przez króla wszechrzeczy. Coś musiało być zrobione szybko i bez wiedzy króla. Ha, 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 śmieje się kobieta. Zrobione szybko, rozszerzanie czasoprzestrzeni jest dla ciebie szybką akcją? Poproszę jakieś wytłumaczenie, bo ja tutaj, ja tylko siedzę z tymi moimi pieskami tak wow.
Nic nie rozumiem póki co. Jaką czasoprzestrzeń? O co tu chodzi? To nie byłoby coś, co nazwałabym szybkim umieraniem. Okazuje się, że Daishinkan namieszał coś w czasoprzestrzeni i dla niego to było szybkie, ale dla bilionów, w zasadzie dla bilionów może nawet ludzi, w całym tym wszechświecie Zero było to cierpienie i rozdzierały się ich ciała przez to, co przez tę akcję Daishinkana i że może dla Daishinkana to była pojedyncza sekunda, ale dla nich to było wiele dziesiątek miliardów lat, drogi kapłanie. Wow. Daishinkan zrobił krzywdę tutaj temu wszechświatowi. Mimo tego, że nie posiadam siły króla wszechrzeczy, tak jak powiedziałem wcześniej, nie znalazłem innej alternatywy. Czyli Daishinkan przyznaje się do tego, że zabił cały wszechświat i że sprawił, że oni cierpieli i w sumie zrobił to bez wiedzy nikogo innego. Okej. Słyszeliście to? Wasz ojciec stwierdził, że lepiej ukryć ten barbarzyński akt, niż być szczerym z królem. Ale nie obwiniajcie arcykapłana, nic z tego nie jest jego winą. W międzyczasie w 12 wszechświecie Bóg zniszczenia, Jin bodajże on się nazywa, zastanawia się, co się dzieje. Belmod tak samo w 11 wszechświecie mówi, że rozpoznaje tę energię, patrząc w niebo. Co naprawdę powinniśmy obarczać winą, to system, który zmusił waszego ojca do zachowania się w ten sposób. Jebać system! Ja też jestem tego zdania! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? What the fuck? Mamy tutaj jeden kadr, który muszę wam pokazać w taki sposób. Chwila, moment! Co to są za postaci? To są jakieś czarne anioły! Co za ironia, to naprawdę bardzo zabawne. Dzięki za zdjęcie tej presji, Kansei. Ale to dziwne uczucie wrócić do tego miejsca. Bardzo dobrze znam te twarze. Mamy nadzieję, że nie tęskniliście za bardzo. Zachowujcie się i się ukłońcie. To są, mówi Kuj, bogowie zniszczenia i aniołowie ze zniszczonych wszechświatów. Wow, bogowie zniszczenia, czyli powinno być tutaj ich 7 wszechświatów, każdy z nich, czyli 14 powinno być tutaj postaci. I one, wydaje mi się, że są bardzo zezłoszczone, <laughs> ponieważ cierpiały przez ten cały czas. Wszechświat 13. Anioł Galian, Bóg zniszczenia Balkan. Wow, ależ tu wygląda kozacko ten Bóg zniszczenia. Wszechświat 14. Xeres i Dromel. Wszechświat 15. Milada i Wilspring. Wszechświat 16. Remtol i Maniak. Wszechświat 17. Oloros i Nysos. Popatrz w tamtą stronę, Whis, mówi Vados. Tak, widziałem. Czy ja tutaj widzę nogi Frizy? Jeszcze się śmieję w swój charakterystyczny... Czy to będzie Friza? Friza! Friza bogiem zniszczenia 18 wszechświata! Jakim cudem? Jakim cudem? Dobry wieczór, panowie. Nie mogłem się doczekać poznania was. Mówi, że meeting you, albo spotkania. Tutaj na dwa sposoby można to przetłumaczyć. Bardzo chciałbym podziękować Whisowi osobiście. Widzisz teraz, gdzie ta twoja nadmierna neutralność cię zaprowadziła? Friza, mówi Whis, wydaje mi się, że rozumiem, co planujesz. Ja kurwa nie rozumiem, co to się dzieje? Wiedziałem, że kiedy przywróciłem cię do życia, nie będziesz stał w miejscu, ale żeby zajść aż tak daleko, nie doceniasz mnie. To tylko przedsmak, odpowiada Friza. Dzięki informacji od Zuno, czyli od tego, który wie wszystko, moja armia poinformowała mnie o pojawieniu się nowych wszechświatów. Okazuje się, że Friza zabił boga zniszczenia 18 wszechświata i przejął jego miejsce. I mamy tutaj scenę, w której Friza atakuje tego boga zniszczenia. O ho, ho!
Jebnął go w skroń, ależ nieszczęśliwie, nie trafiłem w ciebie. Pardon! Okazuje się, że Freeza chyba jest leworęczny i z lewej ręki już nie pozostawił złudzeń. Zabił tego boga zniszczenia. Po zabiciu tego boga zniszczenia Freeza mówi, jego impotencja była niepokojąca. Zastanawiam się, jak <laughs> zdołał zostać bogiem zniszczenia, aż mała się po prostu ekscytuje. Freeza przejął jego strój i tak po prostu stał się bogiem zniszczenia? Bez żadnego pasowania, bez żadnego treningu, po prostu ubrał jego strój i to już wszystko? Tak czy inaczej nieważne, nic z tego ci nie obchodzi, Freeza mówi do Whisa. Whis przyznaje Freezie rację, nic z tego go nie obchodzi, to nie są jego sprawy. Whis pyta Freezy, bo nie rozumie, dlaczego Freeza mimo wszystko poszedł tak daleko. Żałujesz tego, że mnie wskrzesiłeś? Zastanawia się Freeza. Jesteś nieświadomy, Freeza, nie masz pojęcia, co zrobiłeś, gdzie stanąłeś. Freeza pyta Whisa, gdzie jest Goku i te słowa słyszy Daishinkan. Pyta Goku, co on ma wspólnego z tą całą sytuacją. Ojcze, zaczyna tłumaczyć się Whis, spotkałem, w sensie zauważyłem Wszechświat Zero, zanim mnie tutaj przywołałeś i pozwoliłem Goku, żeby powęszył, ale straciłem z nim kontakt, ponieważ nie używa przycisku, który mu dałem. Oczywiście chodzi o ten do teleportacji. Nie mogę wyczuć jego obecności w tej skondensowanej aury, która otacza Wszechświat Zero. Czy Goku został wciągnięty przez Wszechświat Zero? Czy mówisz o tym śmiertelniku, który przeszedł <laughs> krzycząc jak osioł do naszej głównej siedziby? Nie martw się, przywitaliśmy go tak jak należało. Kto to w ogóle jest? Ma kolczyki, jakby był Kaioshinem, ale ma tutaj ten strój, jakby był bogiem zniszczenia. To jest jakiś bóg zniszczenia? W sumie innego wszechświata? Nie zwróciłem uwagi. A, uwięzili go i Daishinkan myśli, Daishinkan zastanawia się w myślach, dlaczego uwięzili Son Goku? Nasza siła jest znacznie wykraczająca poza jego, więc nie jest on żadnym zagrożeniem. Może posiada on jakieś wrażliwe informacje. Nie zachowuj się jak ignorant, Kaishi, nagle odzywa się matka. Wiesz dokładnie, dlaczego go użyliśmy. Kaishi, czy to jest imię Daishinkana? Czy ona zwraca się do niego po imieniu? Wow. What? What? Co? Co oni mu zrobili? To było na tym plakacie! Goku jest spętany łańcuchami. Wy tchórze, wracajcie tutaj, czego ode mnie chcecie? Przepraszam, Whis. Goku jest gdzieś spętany po prostu w strasznie niebezpiecznie wyglądającym miejscu. Jakie są wasze żądania? Pyta Daishinkan. Zniesienie boskiej hierarchii, odpowiada jeden z bogów zniszczenia. I zniesienie tej neutralności, wokół której macie taką obsesję. Oczywiście wiemy, że anioły są neutralne i tak dalej. Ci mroczni aniołowie i bogowie zniszczenia chcą znieść hierarchię i neutralność aniołów. Ciekawe dlaczego. Ojcze! Wykrzykuje Kuj, czyli anioł dziesiątego wszechświata. Uspokój się, odpowiada Daishinkan. Ojcze, to ta mentalność cię blokuje. Nie panikujcie, odpowiada Daishinkan. I to przez tę hierarchię podczas turnieju mocy bogowie byli wymazani, ale nie aniołowie? Wiedząc to wszystko, jak możesz nazywać się przewodnikiem? Oj, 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 co tutaj? Oni wjeżdżają na psychikę Daishinkanowi. Zobaczcie w ogóle na design tego boga zniszczenia, ja pierdzielę! Dosyć tych gierek, to czas, żeby zacząć coś robić. O, a co ty chcesz robić? Odpowiada Daishinkan. Co ty możesz zrobić? Wojna między bóstwami na skalę międzywszechświatową właśnie się rozpoczyna. Rewolucja zaczyna się teraz. Każda indywidualność, śmiertelnik czy nie, będzie musiał wybrać swoją stronę. Tylko jedna pozostanie. Wow, kurwa, brzmi to naprawdę poważnie. Walczmy o nowy świat z perfekcyjnym balansem.
O, Daishinkan się wkurwia i zaczyna podnosić rączki. Nota zingla szyrk. Coś tutaj powiedział? Co? Nota zingla szyrk? <laughs> Może od tyłu to się czyta. Temporaria. Wow, Daishinkan coś zrobił i nagle upada na kolana i zaczyna krwawić, kurwa, co on zrobił? Ojcze, ojcze, czy wszystko z tobą w porządku? Nie martw się, Kas. Co im zrobiłeś? Co im zrobiłeś? Zamroziłem ich w czasie i przestrzeni, ale to jeszcze nie koniec. Musimy ich przeteleportować do Wszechświata Zero i zamrozić ten wszechświat. Ale czy to nie jest niebezpieczne dla twojego zdrowia? Pyta Daishinkana. Kas, nie bądź niedorzeczna. Pomóż mi, Kukatail. Musimy zabrać wszystkich Kaioshinów i Kibito. Będzie ich 13. To powinno wystarczyć. Ho, ho, ho! Kaioshini nagle się zjawiają i Kibito. W ogóle to jest dziwne, że tylko w naszym wszechświecie jest taki pomocnik. Witam was, szanowni Kaioshini. Wita tutaj anioł, który nie pamiętam jak się nazywa. Whis przedstawił wam całą sytuację. Myślicie, że będziecie w stanie pomóc? To nie będzie łatwe zadanie, ale z naszą trzynastką powinniśmy odnieść sukces. Whis mówi dalej, darujmy sobie z tymi formalnościami. Wstańcie. Dobrze, kontynuujmy. I wracamy na ziemię, do wszechświata siódmego. Tutaj jakiś piknik w ogóle. Wow! Co tu się dzieje? Goten tutaj chyba Trunks, Krillin, Herkules, Pan, Bu, osiemnastka, Chichi, Videl. Chichi niestety smutna dalej wpatruje się w niebo, bo Goku miał przylecieć, a nie przylatuje od dłuższego czasu. Goten pyta, jak się ma mama, a Videl mówi, że nie jest do końca pewna. Idzie sprawdzić, jak się czuje Chichi i pyta, czy wszystko w porządku, ale Chichi płacze i mówi, że tak. Przez to, że Chichi jest przedstawiona tutaj w taki sposób, naprawdę można współczuć jej, bo cały czas jest sama w zasadzie, no płacze za swoim mężem, którego nie ma od takiego długiego czasu. Miał przylecieć teraz i kolejny raz się spóźnia, przynajmniej tak mówi Videl. Znasz go przecież, haha, po prostu się spóźnia. No w końcu mamy Gohana tutaj, który ubiera się w kiblu, zakłada krawat, zakłada marynarkę i mówi: niebo jest piękne! <laughs> A co ty ćpałeś, chłopie? Ojciec nadal nie przyszedł, mówi Gohan. Kiedy Gohan mówi, żebyśmy zaczęli jeść, to nagle coś zwraca ich uwagę w stronę nieba. To... O! A o nie, myślałem, że to Jiren kurwa na smoku przyleciał. A przechodzimy do 11 wszechświata. Jiren przyleciał na smoku. On jest w zasadzie cały czas Pride Troopersem, prawda? Cały czas walczy o sprawiedliwość i o pokój w 11 wszechświecie. Także widzimy tutaj Jirena, który walczy z jakimś potworem, pokonuje go bez problemu. W międzyczasie w szóstym wszechświecie na planecie Geno widzimy Hita, który próbuje kogoś zabić i zabija. Piękna, szybka akcja, tutaj nie wiadomo kto to zrobił. Oczywiście używa swojego timeskipu. I na planecie Sadala, coś Hit jeszcze wcześniej wyczuwa i na planecie Sadala Kalifla robi pompki na jednej ręce. Hej, Kalifla! Odzywa się Kabba. Cześć Pentaku, co tu kurwa robisz? <laughs> Pyta Kalifla. Nic, po prostu przechodziłem i nagle oni też coś wyczuwają. Patrz! Czym jest ta piłka? Kalifla patrzy, mówi, nie mam pojęcia. Zobacz, Kale, jest jakaś piłka, <laughs> jest jakaś kula na niebie. I nagle odzywa się głos. Słuchajcie, wszyscy mnie słuchajcie. Jestem arcykapłanem multiversum i przybywam, żeby przekazać wam rozkazy od kogoś, kogo nazywacie Bogiem. Kabba zastanawia się, dlaczego Grand Priest mówi do nich przez wielką czarną piłkę. Okej, też się zastanawiam. Zwracam się do wszystkich żyjących form obecnych w tym świecie. Zły anioł zbuntował się przeciwko mnie, a ja Zamroziłem go w czasie na okres 2 lat. Zamroziłem? Zastanawia się Jiren. Wojna między wszechświatami rozpocznie się, kiedy ten okres dobiegnie końca. Każda jednostka będzie musiała się przygotować i wybrać swoją stronę. Piccolo, o co tu chodzi? Zastanawia się Gohan. Oh boy, komentuje to Kalifla. Jiren, czy to słyszałeś? Mówi Toppo przez krótkofalówkę. Albo nawet przez długofalówkę, kto to wie, jaką technologię tam posiadają. Czekaj, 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 mówi Krillin. O, Vegeta przyszedł. Hej, słyszeliście to? Pyta Vegeta. Hej, ojciec nie jest z tobą? Nie, myślałem, że jest już na ziemi, odpowiada Vegeta. Nie, nie jest na ziemi. O nie. Goku jest cały czas w tych łańcuchach, miał być już na ziemi i niestety to jest koniec tego rozdziału, tak jak powiedziałem, jeszcze przeczytam tę notkę. Tak jak tutaj napisał skład Dragon Ball Kakumei, 25 października, trzeci rozdział. No powiem wam, że naprawdę robi się tutaj poważnie. Ta wojna multiversum, która była obiektem teorii jeszcze na początku sagi Przetrwania Wszechświatów, kiedy zobaczyliśmy resztę aniołów i później w zasadzie po samym zakończeniu anime Dragon Ball Super, kiedy myśleliśmy o jakichś przyszłych sagach, ta teoria wojna wszechświatów, złe anioły zbuntowane, to się pokazywało cały czas i naprawdę, no była to dosyć ekstremalna wizja i tutaj ta wizja została zrealizowana, także jestem ciekaw tego, jak to będzie wyglądać. Datę znacie, wiecie co robić. Zostawcie lajka, jeśli wam się podobało, jeśli czekacie na kolejne rozdziały. Bardzo jestem podekscytowany, naprawdę ta manga zapowiada się dobrze i bardzo ciekawie. W tym rozdziale widzieliśmy dużo gadania, w poprzednim była akcja, także mamy póki co balans. Widzimy się niebawem. Dzięki za oglądanie, za dotrwanie do tego momentu. Życzę wam miłego dnia, miłego weekendu, może już sami nawet mogę wam życzyć, bo mamy sobotę. To by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć. Ciana.